Witam. Dzisiaj będziemy sobie omawiać ekspres do kawy De'Longhi PrimaDonna Elite Experience. To jest taki jeden chyba z wyższych modeli, z taki bardziej z górnej półki. I co? Rozpakujemy sobie go. Poopowiadam Wam, co wiem, a wiem niewiele na razie przy rozpakowaniu, a potem go podłączymy, zobaczymy, co on potrafi. Porobimy jakieś kawy i inne rzeczy, zobaczymy sobie. No to dobra, do roboty. Otwieramy i co mamy? Pierwsza rzecz, karawka. To jest karawka, która służy do robienia gorącej czekolady i do robienia kawy mrożonej. Jak to wszystko działa, to Wam jeszcze pokażę. Oczywiście nie mogę otworzyć karawki. Już udało się. Wyjmiemy, obejrzymy. O! Tak to wygląda. Tu jest, jak widzicie, mieszadełko, rureczka i to służy do robienia właśnie gorącej, gorącej czekolady. Tutaj to mieszadełko zmieniamy na inne i wtedy ono służy do kruszenia lodu i wtedy nam to będzie służyło do robienia kawy mrożonej. Ta karawka. Tu mamy jakiś zestaw powitalny. Pójdziemy sobie na stół, zobaczymy, co tu jest. Otwieramy. Łyżeczka. Instrukcje obsługi różnego rodzaju na pewno się przydadzą, mam nadzieję. Dobra. Buteleczka pewnie z jakimś odkamieniaczem. To zawsze potrzebne. Dobra, później będziemy pakować. I coś tu jeszcze jest. Pędzelek do czyszczenia chyba tego ekspresu. Tu jakieś takie, nie wiem, pewnie może do wygarniania fusów albo co, dowiem się. Filtr do wody, jeden, ale wiecie co, jak już ten, to może bym go otworzył. O ile dam radę? Dam radę. I obejrzymy sobie go. O, taki zupełnie inny jak w Siemensie ten filtr. Tu chyba się ustawia twardość wody, ale też to zobaczymy. I tyle w tym powitalnym zestawie. Jedziemy dalej. Dalej musimy zrobić to inaczej, bo. O, tu coś jeszcze jest.
<coughs> Trochę tych elementów jest w tym ekspresie. Warto je wszystkie pooglądać. Aha, to jest taki gratisik. To jest foremka na lód. Kształt taka silikonowa. Czekajcie, udało mi się. O, w kształcie ziarenek kawy nam lód wyjdzie. Ja wprawdzie mam lodówkę, która lód robi sama, więc nie wiem, czy to będzie mi się przyda, ale cóż. Darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda. Dobra, udało się wyciągnąć. I dobra, mamy przewód. Kolejna karafka. Karafka tym razem do piany. Pozawijali. O, tak. Tu mamy dyszę. Tu wkładamy do ekspresu i tu sobie ustawiamy, jaką chcemy mieć pianę lub też czy chcemy czyścić akurat tą karafkę. Ona jest o tyle fajna, że ma podwójne ścianki, dzięki czemu mleko nam tak szybko nie robi się ciepłe. Także to jest fajna rzecz. I co? I jej czyszczenie polega na tym, że czyści się tutaj wszystko, natomiast samo mleko nie jest ruszane, dzięki temu nie musi być cały czas wyciągane, więc spokojnie można trzymać w lodówce razem z mlekiem. Także tak to wygląda. Jeszcze jedna tacka na lód. I sam ekspres. Sam ekspres wygląda tak. Tu mamy również jeszcze, gdybyście nie chcieli korzystać z... Nie mamy, a powinna być. To nic, później zobaczę, może gdzieś jest. Bo jeszcze powinna być taka, tutaj ten spieniacz do mleka. Prawdopodobnie gdzieś on jeszcze będzie.
Jeszcze to wszystko zobaczymy. No, także wygląda to tak. Jest to dość spory, spory kawał sprzętu. Tu mamy młynek, tu mamy tackę, która nam podgrzewa filiżanki, ekran dotykowy dość duży. Oczywiście on się łączy z telefonem. Ta jest wylewka dość ruchoma, tu jest dość sporo miejsca, więc nawet wysoka szklanka podejdzie. I co? No i za chwilę go podłączę, uruchomię i tak dalej i wam pokazuję dalsze kolejne kroki. No. Znalazłem to. To jest potrzebne, znaczy się potrzebne, no potrzebne dla tych, którzy lubią pianę właśnie typowo z mleka sobie włożyć i zrobić, ale też jest potrzebne, jeżeli chcemy robić herbatkę, bo z tego leci woda gorąca. Ona nie przechodzi przez te dysze, więc nie ma aromatu zapachu kawy. Ta woda gorąca, dzięki czemu można spokojnie herbatę zaparzać, nie będzie nam waniała kawą. No. Na razie poodklejałem taśmy, włączyłem ekspres i pojawiło się wybór języka i dotknąłem wyświetlacza i poszło mi dalej. Teraz muszę napełnić zbiornik. No i co? I przejść całą procedurę uruchomienia, aż będę mógł z powrotem dostać się do menu, bo wybrałem niemiecki, a ja nie chcę po niemiecki, ja chcę po polsku, jeżeli ma polskie, jak nie, no to zobaczymy w każdym razie. Także teraz będziemy przechodzić całą procedurę, więc napełniamy zbiornik. Zbiornik wyciągamy tak. Możemy tutaj, jak on jest nawet, to tylko trochę go wyciągnąć, tutaj nalać czymś wody z banka. Możemy też do kranu. To ściągamy, możemy w ten sposób, możemy w ten sposób. Dobra, naleję wody. Dobra, chyba cały zbiornik mu nie jest potrzebny na początek. Kolejna ikonka, która nam prawdopodobnie każe założyć to. I teraz już mamy pokazane, żeby podstawić tutaj naczynko i nacisnąć OK. I przechodzimy przez pierwszą procedurę uruchomienia. Coś brzęczy, czyli coś działa, no ten. I nawet leci woda, czyli pompka działa. <laughs> Ekspres się wyłączył. No to włączamy jeszcze raz.
Mówiłem, że niewiele wiem, ale nauczymy się razem. Miałem mówić, że nie jest podświetlany, ale tutaj widzę, mam podświetlane, także mam piękny tutaj diodki. Mi się świecą, podświetlają mi, żeby mi, jak mi się kawa robi, no. Niby nic takiego, ale wygląda ładnie. No i jesteśmy w menu i możemy, zdaje się, kawę pić. Także przeszliśmy przez początkową procedurę. No teraz spróbuję wejść do menu i znaleźć język polski. Ja już sobie tutaj nawet już sobie zmieniłem tło, także już Wam pokazuję. Tutaj mamy zębateczki, tutaj mamy profile użytkowników. Dla każdego z 6 użytkowników możemy ustawić napoje, jakie chcemy. On zapamięta 6 użytkowników, także spoko. Tutaj mamy już ustawianie napojów. Tu mam wiadomo wybór napoju, jakie chcemy. Jest tego dość sporo. Proszę bardzo. Dużo. A tutaj wchodzimy do menu i mamy do wyboru wszystko, co nam się podoba. Filtrację, czyszczenie, ustawienie języka, ustawienia fabryczne. Tutaj nawet jest opcja, żeby wypłukać, wyczyścić go całkowicie z wody, jak chcemy go przechowywać. Także sporo różnych rzeczy, które są. Kiedy ma się włączyć, po ilu godzinach ma się wyłączyć, czy chcemy mieć włączone podgrzewanie tutaj tej tacki na filiżanki. Nie wiem, dlaczego ona jest ciepła, chociaż ja wyłączyłem. Może to tak ma być. Chociaż troszkę ma być ciepła. Czy chcemy mieć tutaj podświetlenie włączone, co nam się tutaj świeciło wcześniej. Także wszystko to sobie tutaj ustawiamy. Tutaj sobie wybieramy kawę, tu sobie ją personalizujemy i pijemy. Tak myślę. Zaraz będziemy patrzeć, jak to wszystko dalej funkcjonuje. Tylko sobie założę filtr do wody. To już Wam pokazuję też szybciutko. Z tego, co pamiętam z Siemensa. Tutaj stoi malutki taki. Troszkę jest szerszy od tego, powiem Wam. Waga jest lżejszy trochę. Ten jest wyższy za to. I ten jest plastikowy, a ten jest metalowy. Z tego, co pamiętam, to filtr najpierw trzeba zamoczyć we wodzie, a potem tutaj ustawić twardość wody sobie. Tą śrubką w Siemensie było, tutaj się takie przekręcało kółeczko. W oryginalnych, bo w tych nieoryginalnych to nic się nie przekręcało, po prostu się wkładało filtr już. I filtr wkładamy do zbiornika na wodę. O, tam jest takie kółeczko i tam sobie go wkładamy. Tylko najpierw muszę z menu wybrać opcję filtr, zobaczyć, co on mi tam powie, co mi każe zrobić. To go zamontuję. Nasypię kawy. Jeszcze Wam tu nie pokazywałem. Mamy na kawę mieloną.
Tutaj, tu pewnie też wkładamy tabletki do czyszczenia tego ekspresu. I tutaj mamy 12 chyba stopniową skalę młynka, także jest no dość spora rozrzut, wiecie, między grubymi ziarnkami a drobnymi ziarnkami kawy. Możemy sobie ustawić stopień zmielenia, jak chcemy. To podobno jest bardzo ważne w przypadku kawy. Ja tam nie wiem, aż takim kawoszem nie jestem. Tak. A, no tu jeszcze są, widzicie, kratki, żeby łapy nie wsadzić i tutaj sobie nie ten palca nie zmielić. Także tak. Czy jest opcja? Jeszcze nie wiem, bo instrukcję mam na razie tylko po angielsku i po niemiecku, bo po polsku znajdę w necie. Czy on ma czujnik, że jak nie ma kawy, to da znać, czy będzie mielił na pusto, nie wiem. Wiem, że tamten Siemens nie miał czujnika i trzeba było pilnować, żeby kawa zawsze była. To sprawdzimy. Teraz tutaj sobie wyjmiemy tą dyszę, wsadzimy sobie karafkę na mleczko. Będziemy robić latte macchiato Tu trzeba nacisnąć guzik. Czy już bym nie nacisnął, bym zepsuł. Taki jestem mądry. Także tak. I zaraz będziemy sobie dalej robić. No. Dobra, nalałem mleczko. Wkładam to tu. Tu mamy opcję tak, że w tej chwili to jest piana najgrubsza. Tak, to jest opcja... O kuźwa. Dobra, nieważne. Czyli to nie wiedziałem, tak jak mówiłem, nie wiem, ale się dowiem wszystkiego. Opcja, wiecie, mycia obwodu mleka. Ale tak jak mówiłem, mleka się w tym momencie nic, mleku się nic w tym momencie nie dzieje. O, jest przepłukane. Ta opcja, tu jest piana najgrubsza. I tutaj mamy pianę taką mniejszą, na latte macchiato ponoć ma być cieńsza, nie wiem, ja tam wolałbym grubszą. Tu mamy wtedy bez piany, czyli mleko po prostu będzie sobie leciało takie niespienione, a jak damy do końca, to wtedy możemy to po prostu wyjąć. Tu jest blokada zdjęta i możemy to wyjąć. O. No. Dobra, nie przekręcam, żeby mi się znowu nie myło, bo nie chcę już mycia. Także jedną rzecz kolejną już wiecie. Teraz muszę oczywiście pościerać wodę. Małe sprostowanko. Mówiłem, że nie umiem, dopiero trzeba jednak czasami przeczytać instrukcję. Czasem się jednak przydaje. Niby nic takiego, ale jednak to ten... Mniej kłopotów. Ta opcja insert nie służy do tego, żeby wyciągać karafkę z ekspresu. Ją można wyjąć w każdej pozycji. Ta opcja insert służy do tego, żeby wyjąć tą oto gałkę. W tej pozycji ją się wyciąga i tu po prostu raz na kilka dni umyć ładnie tam wszystko. Także taka mała uwaga.
Na początku ja sobie spersonalizowałem latte macchiato. Jak to się robi? Robi się to tak, że naciska się tutaj opcję to my. Następnie on pisze wybierz napój do personalizacji. I wybieramy na przykład to latte macchiato. I wybieramy sobie ziarenka smaku. Nie będę teraz wam tego pokazywał, bo to jest proste. Ile ziarenek smaku chcemy, czyli od 1 chyba do 5, czyli intensywność. Potem on zaczyna robić kawę. I tutaj mamy napis naciśnij stop, kiedy jest odpowiednia ilość wszystkiego, czyli na początku piana. Ile chcemy, żeby tej piany było, naciskamy stop. On wtedy zapamiętuje. Potem nalewa kawę. Jak już jest dość kawy, naciskamy stop. Zapamiętuje, pyta, czy chcemy zapisać, chcemy. I mamy tyle, ile potrzeba nam do szklanki kawy. Ja tutaj już sobie ustawiłem, to wam pokażę, jak taka latte macchiato wygląda. Tu nam oczywiście przypomina, żeby ustawić pokrętło na odpowiedni poziom. I robi nam w tej chwili pianę. Mam nadzieję, że dobrze to ustawiłem i dobrze zapamiętał. Zaraz wszystko <laughs> zobaczymy. Jak widzicie, to jest podświetlone. O, widać, że podświetla nam tą. Dobra. Tyle pianki sobie zażyczyliśmy. Tyle kawki. I mamy szklankę latte macchiato. Popatrzcie sobie, jaka jest ta piana gruba. Naprawdę nieźle, co? Muszę powiedzieć. Teraz tak, on prosi nas o umycie tego obwodu mleka. I to jak tego nie zrobimy, to tutaj nam się świeci taka żółta ikonka. To znaczy, że nie umyliśmy tego obwodu. Ale zróbmy to, to też wam od razu pokażę. Odkłażymy, przekręcimy. Widzicie, że to brudne było, bo jest to, leci woda biała. Przemywa nam i gotowe. I tutaj ikonka zniknęła. Ustawiamy z powrotem na robienie piany i gotowe. Teraz ja sobie spersonalizuję swoją kawę czarną, bo ja dużą czarną piję. A potem spróbujemy zrobić kawę mrożoną i gorącą czekoladę. Zaraz za chwilkę.
Teraz robimy czekoladę. Więc naciskamy czekolada. Tu sobie ustawiamy, czy chcemy jedną filiżankę, czy dwie. Gęstość. I next. Teraz każe nam nalać mleczka do tego, potem wsypać czekolady, tu włożyć i nam się zrobi. Zaraz Wam to pokażę. Mleko wlane. Tu mam saszetkę z czekoladą. To wsypiemy czekoladkę. Zamkniemy to. Oczywiście pod warunkiem, że znajdę drugą część. Znalazłem. Nie, coś nie tak, jak zwykle. Ja to umiem namieszać. Może to ma być tak? Nie, jednak nie, jednak tak. Dobra, po prostu tylko ten. I co? Tu nam każe nalać mleka. Robimy next. Teraz każe nam nasypać czekolady. A, podstawić to miałem gdzie? Tu mam to podać? Chyba tak, chyba mam to tutaj dać. Tutaj widzicie. I czekamy. Mieszadełko nam miesza. Przedtem jak robiłem latte macchiato pierwsze, to ta rureczka mi z tej poprzedniej karafki wypadła i tu leciała sama para. Co myślę, co się dzieje? Ledwo zacząłem coś robić, już popsułem, a to właśnie wypadła rurka. Też trzeba na to zwrócić uwagę. Tu mam drugie mieszadło, które kruszy lód. Takie ono jest inne. Tu ma taką sprężynkę metalową. I tu ma takie te, ono kruszy lód. Prócz tego jeszcze dzięki tej sprężynce prawdopodobnie robi pianę, przez co można robić kawę mrożoną. No. Tutaj mamy pasek postępu. Zapełnia nam się na czarno, kiedy będzie gotowa ta czekolada. I taką gotową czekoladkę wlewamy sobie potem do szklaneczki i pijemy. I czekoladę mamy gotową. Wyciągamy karafkę. Ściągamy to. O. I co? Możemy nalewać do szklaneczki, zobaczymy. Tu jest, widzicie, taki zrobiony dzióbek, więc spokojnie.
Nawet mi się trochę więcej zrobiło, żeby było pełna szklanka, proszę bardzo. Teraz można skosztować. Czekaj, no. Aha. Potem ja. Nie znam się na tym. Ale smakuje czekoladą. Jest słodkie, dobre. Oczywiście porozlewałem, więc zaraz powycieramy. Co ty sądzisz, dobre?
Dobre.
Okej, jak żona mówi, że dobre, znaczy, że dobre. Tak to wygląda. Teraz spróbujemy jeszcze za chwilę zrobić tą kawę mrożoną. Z kawę mrożoną postępujemy zgodnie tutaj z tą instrukcją. Najpierw kazali mi włożyć to mieszadło razem z tym. Potem wsypać 18 kostek lodu. Ja mam ten lód w lodówce pokruszony, więc skąd ja mam wiedzieć, skąd wziąć 18. Więc wsypałem ten. Można dodać tutaj cukru, jak ktoś lubi kawę słodzoną, to od razu tu się dodaje. Także to zrobiłem. Oczywiście najpierw wlałem lód, bo pomyślałem sobie, co ja będę wkładał mieszadełko. I potem tego mieszadła już nie mogłem wsadzić, bo tutaj nie dało się tego lodu poprzestawiać i to mi wszystko nie chciało wejść, więc robiłem jeszcze raz, bo jestem pierdoła, bo po co słuchać instrukcji. Robimy next. I teraz mam ustawić dzbanek pod dozownikiem kawy. No, co jest? Siedź ładnie. Tak. Kolejne małe sprostowanie. Jak robimy kawę mrożoną, to nie używamy, już pokazuję, tej rureczki. Ja tam mam włożoną rurkę, co jest źle. Dlatego, że w przypadku kawy mrożonej para nie jest przecież i tak nigdzie dostarczana, ponieważ to jest kawa na zimno. Więc ta rurka, o, jest w tej chwili włożona i tam jest tak włożona. I między to a to wchodzi lód i może tutaj zablokować i możemy nawet chyba może i popsuć ekspres, kto wie. Dlatego w przypadku kawy mrożonej tą rurkę wyciągamy i wkładamy to tylko z samym mieszadłem. Tak. O, i tak robimy kawę mrożoną. Się człowiek nauczy, to potem będzie to wszystko szło i ta czekolada, i ta kawa, jakoś to tego pewnie będę wiedział, na przykład, żeby mniej mleka lać, bo za dużo go nalałem do tej czekolady, tak myślę, chociaż i tak wyszła dobra. Teraz zobaczymy, jak z tym lodem, czy też nie za dużo, czy co. To będzie też człowiek wiedział, no jak się pierwszy raz robi, no to nie wiadomo. Wyłączyłem podgrzewanie filiżanek, to i tak jest ciepłe.
Nie jest gorące, ale jest ciepłe. A, nieważne. Teraz co? Teraz musimy włożyć go. No właśnie. Tak. I jedziemy. No, mieszadło nam dostało turbo. Przez to zaczyna nam się tutaj robić jakaś taka piękna pianka z tego lodu i kawy. I tu pyta nas, czy mieszać dalej. Ale ja myślę, że chyba nie, to chyba jest gotowe. Więc wyciągamy i... Zwłaszcza, że to jest tylko taka próbna, wiecie, konstrukcja. Nalewamy. To jest dobre, słuchajcie. Fajne. No, no. Kawa, taka piana i to z samej kawy taka piana. I to jest rzeczywiście zimne, wiadomo, z lodem. No. Niam, ja dodałem słodziku. Dobre, ja będę takie pił. Bardzo dobre. Bardzo dobre, pyszne. To wam powiem, że pyszne. A teraz słuchajcie, na koniec jeszcze zrobimy rozpierduchę. Nie.
Niam, niam.
Nie zrobimy rozpierduchy. Zrobimy sobie porównanie tego i tego. I tu będziemy robić latte macchiato. Porównamy sobie. To wam powiem, musicie mi uwierzyć na słowo, że z tego wychodzi gorętsze latte macchiato. Tamten robi trochę tą pianę, jednak to mleko nie jest takie gorące, jak być powinno, jest dość chłodne. Dobra, włączamy sobie latte macchiato tu. Teraz włączamy sobie latte macchiato pół. I to będę, latte macchiato tu. Latte macchiato tu. Czy ja to dobrze podstawiłem, żeby mi nie leciało? Nie, dobrze, leci do mleka. Znaczy do szklanki, nie do mleka. Tu mamy tak. To tego nie było.
Tak mi coś nie pasowało, że tego mleka tak mało i w ogóle tego, a to jak nie było piany, no o, widzicie, o to chodziło, o to chodziło. No. Wiecie, zmarnowałem dzisiaj tyle kaw i tyle różnych tych, ale sobie wreszcie mam wszystko poustawiane. No. I mamy. O. Widzicie różnicę? Bo ja widzę. Chociaż ten nie robi tej kawy złej. Ona jest naprawdę smaczna. Ale myślę, że ta będzie lepsza. Ale to wam jeszcze kiedyś pewnie powiem, jak będziemy, wiecie, trochę go poużywamy i będziemy mieli więcej takiego, że tak powiem, doświadczenia, no bo teraz to pierwszy raz. Kto to wszystko będzie pił? No nic, powylewamy. Trudno. Ale wiecie co, ta mrożona kawa to fajne. To jest super, muszę wam powiedzieć. No pies kawy nie pije. Z taką pianeczką, no świetne to jest. Naprawdę fajne. Dobra, to na dzisiaj tyle. Co mogłem, to pokazałem. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć.